Witam, witam Państwa po przerwie. W dalszym ciągu oglądacie Państwo program Galaktyka Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy w Szczecinie. Moim gościem jest Ewa Grodzka z Kimama Dance Studio. Witam Cię, Ewo.
Witaj serdecznie.
Zbliżają się wakacje, więc my również dzisiaj porozmawiamy o półkoloniach dla dzieci i zajęciach wakacyjnych dla dorosłych.
Tak, okres wakacyjny to jest taki czas pięknej pogody, przynajmniej zawsze mamy taką nadzieję. E, okres, gdzie, gdzie kończy się szkoła, gdzie dzieciaki mają dwa miesiące i nie zawsze wiadomo, co z nimi zrobić, bo wiadomo, że mamy dużo różnych w tej chwili możliwości, czy wyjazdu na kolonie, czy na jakieś obozy i tak dalej. I też są, są takie propozycje, między innymi z naszej strony, jak półkolonie, gdzie dzieciaki są na miejscu, czyli są z rodzicami, spędzają czas, ale żeby ten czas nie spędzać przed komputerem, to mogą na przykład uczestniczyć sobie w zajęciach tanecznych i akurat u nas takie półkolonie organizujemy. W klimacie w, w tym roku głównie bazujemy na breakdance'ie, czyli tak zwanym b-boyingu oraz kulturze hip-hopu, czyli co wokół tego idzie.
Czyli jak najbardziej dla młodych, bo od ósmego do szesnastego roku życia mówiłaś.
Tak, osiem szesnaście tak mniej więcej, chociaż przyznam, że w ubiegłym roku było bardzo, bardzo fajnie, bo mieliśmy takiego czterolatka, który on koniecznie chciał breakdance tańczyć i pomimo tego, że akurat czterolatków nie przyjmujemy, to rodzice stwierdzili, że oni chcą spróbować, bo on bardzo chce, bo sam w domu siedzi i się kręci na głowie, więc akurat też tak, uczestniczył i naprawdę miał, miał świetny fan z tego.
Tak mniej więcej. Mhm. I dawał radę?
Akurat on był po prostu zdecydowany, więc wyjątkowo nawet takiego czterolatka przyjęliśmy, bo, bo sam, sam, samo dziecko chciało, a wiadomo, że jak dziecko chce, to już jest, to już jest połowa sukcesu, tak? Bo wiadomo, czasami, czasami rodzice sami te dzieci gdzieś wypychają na zajęcia, nie zawsze te dzieci tam chcą iść. E, także no generalnie osiem, osiem, szesnaście takich, takich maluchów przyjmujemy.
W godzinach od?
Od godziny dziesiątej do godziny piętnastej są zajęcia. Czasami dzieciaki przychodzą trochę wcześniej, no bo to wiadomo jest okres, gdzie rodzice pracują normalnie, tak?
Idą do pracy, tak. Mhm.
Rodzice nie mają wakacji niestety.
Ale dzieci będą zaopiekowane spokojnie.
Dzieci tak, dzieci są pod opieką, także jest dwóch instruktorów zawsze z tymi dzieciakami czas spędzają.
Mhm.
Oczywiście to nie, nie są od dziesiątej do piętnastej non-stop nie tańczą, bo, bo by przez cały tydzień nie dały rady. Także oprócz tego mają i wykłady, i filmy, wszystko w kulturze hip-hopu. Mają też wyjścia takie na zewnątrz, żeby też na świeżym powietrzu, jak będzie ładna pogoda, to też bardzo fajnie nam się udawało takie wyjścia na przykład na Wały Chrobrego i tam odbywały się zajęcia, także dzieciaki z boomboxem, z matą do, do tańczenia wychodziły i tam szalały, także no, dzieje się, dzieje się.
To są turnusy tygodniowe, dwutygodniowe,
Turnusy są tygodniowe, ale jest możliwość, żeby sobie dzieciaki zapisać na dwa bądź trzy tygodnie.
bo cały i lipiec, i sierpień jest do dyspozycji.
Tak, są w lipcu, jest pięć terminów, także jeżeli chodzi akurat o te, które my organizujemy, jest pięć terminów przez okres tych dwóch miesięcy.
Mhm. Od trzydziestego czerwca.
Pierwsze tak, pierwsze zaczynają się już trzydziestego czerwca, yy, czyli tak naprawdę to już jest pierwszy dzień wakacji po zakończeniu szkoły.
Mhm.
Od poniedziałku do piątku, także można, można jeszcze się spokojnie zapisywać, jak ktoś się nie zdecydował, a już by chciał coś, coś porobić sobie. Także serdecznie, serdecznie zapraszam na, na tego typu aktywność, bo myślę, że lepiej, żeby to dziecko coś robiło fajnego i jeżeli gdzieś tam czuje tą smykałkę do tańca, to na pewno jest to fajna opcja. Kosztowo też to nie jest taki wydatek jak przy, przy wyjazdach gdzieś tam na, na kolonię czy na obóz, bo to, to no nie, nie są tak duże pieniążki i to dziecko jest zawsze, że tak powiem, na oku, także nigdzie nie, nie, nie trzeba się tam zamartwiać, a jest jakieś tam zajęcie dla nich.
I również dla dorosłych intensywne kursy.
Też, też robimy intensywne kursy wakacyjne, też zaczynamy już trzydziestego czerwca od poniedziałku. W pierwszym tygodniu rusza taniec użytkowy. To jest bardzo fajna forma, bo jest mega przydatna na imprezach, czy też na przykład na weselach, które to jest też teraz mamy taki okres ślubów, wesel, gdzie idziemy, tańczymy, nie zawsze wiadomo co tam zatańczyć, nie każdy się pewnie czuje. O ile jeszcze nasze babcie i nasi dziadkowie, może wujkowie gdzieś tam wiedzą, jak to jest, bo, bo jeszcze pamiętają te czasy, kiedy się w parach tańczyło. Młodzi ludzie to troszeczkę już tak mają, tak, niekoniecznie już mają z tym większy problem, więc taki taniec użytkowy to jest naprawdę świetna forma, yy, dlatego że tam się...
Już niekoniecznie. Czyli chodzi o taniec w parach.
O taniec w parach, tak?
Mhm.
O taniec w parach, o to, żeby słuchać dobrze muzyki, żeby, żeby ten rytm nie był dla nas jakąś tajemnicą, tak? Że można było się poruszać i po prostu poczuć pewnie na parkiecie, żeby można było poprowadzić te partnerki, że można było z nimi zatańczyć.
Żeby cioci nie wprawić w zakłopotanie, jak...
Żeby cioci, tak, dokładnie, żeby można z mamą, z ciocią potańczyć, tak samo dla dziewczyn, że można było z wujkiem potańczyć, czy też z tatą, więc, więc to jest fajna, fajna forma, polecam każdemu i w każdym wieku.
Mhm.
I tu mówię, skupiamy się głównie na technice prowadzenia, podążania, na poczuciu rytmu, na prostych krokach, więc jest to świetna, świetna forma, szczególnie właśnie na ten okres wesel, wesel i imprez rodzinnych. Później mamy też intensywne kursy i salsy, i baciaty, to są takie właśnie wszystko tematyczne, tak.
Już tematyczne. Mhm.
Wszystkie te kursy intensywne mają, noszą miano intensywnych, dlatego że też są od poniedziałku do piątku, zajęcia są codziennie po godzinie, później jeszcze jest też tygodniowo, także tak jak normalnie taki kurs podstawowy trwa dwa miesiące, bo zajęcia są raz w tygodniu, to ta forma intensywnych, tak, jest skumulowana w przeciągu tygodnia, jest godzina takich typowych zajęć nauki, później jeszcze pół godziny praktykowania tego, co się nauczyło, więc półtorej godziny tańca przez te pięć dni i naprawdę można te podstawy już sobie złapać.
I też tygodniowo? To jest skumulowane w, w ciągu tygodnia. Mhm. Też trzydziestego czerwca ruszają intensywne?
Tak, tak. Taniec użytkowy już się zaczyna trzydziestego czerwca, popołudniami, tak, w okolicy dziewiętnastej, także tak, żeby nie, nie kolidowało z pracą.
Mhm. Popołudniami oczywiście.
Także rano dzieciaki, bo nie mają szkoły, a wieczorami zapraszam dorosłych na, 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 na taką formę rozrywki.
Kimama Dance Studio, Ewa Grodzka była naszym gościem. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Proszę Państwa, za chwilę kolejny nasz gość, a ja zapraszam Państwa na krótką przerwę. Dziękuję.
Dziękuję.